No.
Dokładnie, witam wszystkich.
E, ja zrobiłem trochę off-camera gamik dzisiaj. Wyciągnąłem sobie rękawice, e, ponapieprzałem sobie trochę w worek. No i...
Co?
No co?
Worek z ziemią? Stasiu, ty masz tę ziemię rozsypywać, a nie kudę w nią nawalać.
Tak. Nie. Nigdy.
Co robi ogrodnik w swojej pracy? <laughs> Jak ubijać ziemię?
Jak ubijacie? Poradnik praktyczny, proszę państwa.
Dobrze, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ja.
E, a właśnie, sie-, siema wszystkim z tej strony Stasiu sto pięćdziesiąt.
O, przyszedłem na gotowe, przyszedłem na gotowe. Bardzo chciałem przyjść na gotowe.
No tak kinda, jakby...
A udostępnij mi kiedyś serwer i robimy takie wizualne. Ja, przy-, ja przynajmniej się pobawię w domki.
Tak, robimy. Robimy, bo te domki wyglądają jak żyg z, żyg Menela.
I z tego, z tego...
W miarę to poustawiałem, że wiesz, że jest King Slime, Infernum, trofeum King Slime'a i, i, i normalny relik King Slime'a.
Mm.
Tu Desert Scrooge normalny relik, tu Infernum relik, a tu y, trofeum. I tak będziemy dalej klepać.
Mm.
E, z tego Wiewiórasa nie ma relików, więc jest sam Wiewióras.
Ale jest trofeum.
Ale jest trofeum. A tutaj zaś z tego na przykład Dark Maga jest tylko Infernum trofeum, więc spoko.
Biedny królik. Kur- Jestem potworem.
No mercy!
No Bee.
No mercy! Są dwa spawnerki, dwie spawnerki Queen Bee.
Queen Bee. Queen Bee. Queen Bee. Idziemy.
Nie.
No, dobra, mów dalej, mów dalej.
Przepotężny zawodnik. E, no w zasadzie to tyle z czego co ja zrobiłem.
Tyle?
No.
Okej. Ja nie wiem, co ja ci mogę powiedzieć. No. Ja tutaj <laughs> nic nie zrobiłem. Po prawej stronie możesz zauważyć, że nic nie zrobiłem. Po lewej, że nic nie <laughs> zrobiłem.
Nice. Potężny zawodnik, ja pierdzielę. Dobra.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Ona idzie. Ja dzisiaj będę boring shit robił, albowiem idę do tej. Jak to się nazywa?
Cave'ów?
Cave'ów, tylko że lodowych. Jakbyś ty w tym samym czasie poszedł do pustynnych, to bym nie narzekał.
Y, pójdę na pustynię, to jest mega dobry pomysł. W sensie ja chciałem iść na Queen Bee dzisiaj, bo jak z-, usłyszałem Queen Bee, Skeletrona już dzisiaj nie bije.
No, no właśnie. Możemy pójść... Chociaż czekaj, nie wiem, czy jesteśmy w dobrym... Nie chcę cię martwić, ale Queen Bee jest cięższe niż, jest, jest cięższa niż Hive Mind. Więc ja bym Hive Minda klepał.
To bijemy Hive Mind.
Ale najpierw... Gdzie ja w ogóle idę? Najpierw idziemy do takiego jednego fajnego biomiku.
<laughs> Który się nazywa Polana, na której można spotkać jedynie krwiożercze króliki. Powiedz, że to jest dosłownie to, co masz na myśli.
Crabulon, tak? Crabulon, dobra.
Crabulon? Czy ty jesteś mądry i zrobiłeś kraba, który może chodzić po lawie?
Crabulon.
O. Ja na razie chcę pokopać.
Obsydian. Wi, bi, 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 bi. Nie, ale go pozbieram.
Tak, zbieraj.
Nie, koter, ko koter jest słaby. No w sumie koty też są słabe.
Jest słaby, ale... No ale na pewno lepszy niż psy.
Czyżbyś aktywował walkę dzisiaj dobra ze złem, czyli psów z kotami?
Nie chce mi się. Nie chce mi się, naprawdę mi się nie chce.
Dzięki mojemu przedmiotowi przyszłość mamy dziś. A, bo ty nie oglądałeś Pokemonów, dobra, to nie będziesz wiedział. Stasiu, co to jest za bulwa? Masakra z tym biomem, on jest nieogarnięty.
Ty? Wiem.
Biom! Ja też.
A, no tak, właśnie, o tym myślałem.
Ale z ciebie żartowniś. O masakra, nagrywam z żartownisiem, oh my gosh.
O mój Boże. No dosłownie, Comedy Man roku. Do dżungli, czemu do dżungli poszedłeś w końcu?
No, ty miałeś iść na biom lodowy.
A ty na pustynny.
Nie, ja miałem iść do dżunglowego.
Do pustynnych to bym nie narzekał.
Yy, pójdę na pustynię, to jest mega dobre. W sensie...
A, co tam siedzi?
Nie zgadniesz, co mam.
Co masz?
Coś, co mnie tepa od razu na ten. Yy, na, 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 yy, na ocean.
Tam. Jo, nice!
Mam buty, które pozwalają mi się poruszać szybciej po piasku.
Wow.
Wiesz, co się będzie w październiku, Stasiu?
To będzie.
A, pułapka!
Okej. Bro, nie mam jak się przekopać na dół, bo wszędzie się duszę.
Oddychaj. You know, yeah, more than you know.
Kuźwa.
Dobra. Jeszcze dostaniemy pozwanie o jakieś prawa autorskie albo coś, nie wiem.
Przestań, przestałem. Tak, bo tak pięknie śpiewasz, że po prostu od razu YouTube to wykryje, nie?
I hate you, popsułeś właśnie moje marzenia.
Ja nic wrednego nie powiem.
Ej, to było autentycznie wredne. To jest tak, jakbyś powiedział mojej dziewczynce, że nie potrafi śpiewać.
A ty jesteś małą dziewczynką?
To oczywiście.
O, traveling merchant.
Idź zobaczyć, czy nie ma zapinatora.
Czemu ja?
A, bo ja, dobra. Dobra, już idę. <laughs> Przepraszam, ja ostatnio rozdzielam zadania tylko.
No nie no, mogę pójść. Stasiu, wypierd.
<laughs> Zrób to! Zrób to! Kolejne bomby skarabowe. O nie, i kolejna pułapka!
Mogę rzuciłem bombę, bo myślałem, że... A, nie myślałem po prostu.
O, stary! <clears throat> Mamy statuę gwiazdy i statuę serca.
Co? Uuu, a wiesz co to znaczy?
Potęgę.
Nie. Czy nie mam bladego pojęcia na co na te statuły.
Jak to nie wiesz? Z nimi jest zarąbisty strat.
Na co one mogą być? Czy statua wolności coś robi? Nie, ona po prostu <laughs> stoi i przypomina nam swoją pamięcią. No dobra, no okej, co, co, sw- swoim istnieniem nam przypomina, ale czy coś poza tym robi? Nie wiem, może jakieś tajne funkcje? Chyba nie. A zatem, <laughs> co robi statua gwiazdy? <laughs> Możliwe, że to samo.
A więc statua gwiazdy robi to, że jak po... i statua serca to samo zresztą, że jak podłączysz je do tego, do prądu, to wtedy respią ci gwiazdki i serca.
Ludzie mnie biją, ludzie mnie biją, ludzie mnie biją.
Drugie...
Ludzie...
Pi, pi. To jest te Sunken Sea, o czym ci mówiłem.
Okej, ja tam nie zje. Jak to zaatakuję? Czekaj, muszę, muszę zaatakować najpierw. Tak! <laughs> Nie, ja nie chciałem, przepraszam, nie wiedziałem. Czy jest jakieś pole grawitacyjne, ty kurde, co to jest?
Ale za to z tego...
Tam w środku jest jakaś manta.
Manta. Manta to jest... O, Giant Craba.
Jakiegoś bossa odpaliłem! Chyba.
Idę do ciebie go sieknąć też. Patrz.
Co jest? Co odpaliłem?
To jest mini boss, to nie jest normalny boss. To jest mini boss, on się respi.
Ja pierdziu, nie strasz mnie.
Ja cię straszę, ty się sam strasz.
W sensie <laughs> sam się wystraszyłem. My potrzebujemy generalnie dostępu do tlenu gdzieś.
No właśnie robię ten dostęp.
Też już próbuję zrobić, czekaj.
At least I'm trying.
Gdzie on jest?
On tam nade mną.
Gdzie, gdzie on jest? A. Można go napieprzać magią? Pewnie, że można.
O, damn, ja zapomniałem, że to jest Infernum. <clears throat> O cholera! Co?
Co robimy? Co, co robimy?
No, no. Co robimy?
Potrzeb-, potrzebujemy kill potion. To ty, to ja będę uciekał na razie.
Gramy w trybie. Uuu.
Ja będę na, uciekał na razie, ty idź się szybko tepnij po kill potion.
Jebać.
Eee, Sans! Eee, zjadłem.
On się tu zrespił! On...
Stasiu, spierniczamy.
On przyszedł po nas. On przyszedł.
Ale dobrze, dobrze, na, na powierzchni gnoja, na powierzchni gnoja. Palić gnoja. Dawaj go.
Ale what the fuck, bro?
Dobra, dawaj go.
On ma rage'a na Infernum, to jest nierealne.
Ej, idź do Nurski się szybko uleczyć, idź do Nurski.
O kuźwa.
O, szlak.
O kuźwa.
Gdzie on jest?
Bycza mnie nie hilnęła. Nie mam wystarczająco kasy.
Też nie będę mieć. Odpalę jakiegokolwiek samona. O, szlak.
Ja pi... On nam tu rzeź nie robi. <laughs> Ja już nie chcę. Bijmy go.
Dobra, jest git, jest git. Ja myślałem, że go będziemy pić pod wodą, ale ewidentnie zbagowaliśmy to. O kurde. Dobrze, fokusuj się na mnie.
On ewidentnie wrzątek krwi.
Kur.
Na Infernum on jest krwi.
Zbagowaliśmy go. Da się zbagowaliśmy grę.
Jakby stary, na zwykłym Calamity on był taki prosty, że to hit.
Ała.
A tu on jest kuźwa obsrany.
Dobra, nieważne, zbagowaliśmy grę, ale powiedz mi,
Kur...
czy, czy my to możemy w ogóle zaliczyć?
Stary, to nawet nie... A! Już nie chcę, zostaw mnie.
O kurde.
Mordo.
Zabij go! <laughs> Zabij go!
Nie.
Jest! <laughs> Mamy to.
Dobra, dropnął jakby normalnie, więc...
Co to? Ej, czemu ty dostałeś treasure baga, ja nie?
Nie dostałem też baga.
Okej, co to było? Jeszcze mogę ułożyć.
Także no, proszę pana, bierz sobie item.
Jaki ten? Kurde.
No, tym, którym będziesz walczył.
O nie. O co chodzi?
Tu, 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 tu.
Przydałby się teraz ten no-clip.
Tak.
Bro, ta nuta.
Czemu ja się w niego wpierniczam?
Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ziom. O, bro.
Zadawaj damage.
Nie znam jego ataków aż tyle.
Kurry. Coś ty odpalił. Idę do Nurski się wyleczyć. Czekaj tam.
Na, Cwelu. Umieram, umieram.
Dobrze ci idzie.
Tak, dobrze mi idzie, mam pięćdziesiąt H P.
No, wyleczyłem się dopiero.
Ja pierdzielę, ale ty jesteś mądry.
Nie. Co to jest za seria, w której Melee zadaje większe obrażenia jak Ranger? Bieda.
<laughs>
Dobra, już wróciliśmy do poprzedniego stosunku, czyli ja zadaję więcej obrażeń. Co jest? On ma jakąś inną fazę?
On ma ręce. On ma ręce, on ma fazę. Stary, on zjadł więcej.
Czemu, czemu on jakimiś grzybami atakuje? Halo?
On na mnie skacze. On jest, ja nie wiem, co on ćpał. Bro, on wziął za dużo.
Control, Alt, Delete.
Mordo!
O kurde, ale się zmieściłem.
Się nie robi. Bro.
Tato. A! Dobra. Ogarniam, ogarniam. Albo nie, nie ogarniam. Nie, nie zginę. Nie, nie, nie rób mi tego. Nie rób mi. Jest!
Jest.
Przetrwałem bossa.
I.
Ej, brod. Grzyby.
Co ja mam?
Grzyby.
Fungal Claw. Chyba. To co, jeszcze raz.
Co? Ty jesteś chory. Dobra, załatwię go jego tajną bronią. Grzyby.
O, bo ty to dostajesz, a to jest na maga, to nice. Ja pierdzie.
Grzyby mnie zjadły. Idę. A, i za chwilę zginę.
Ty nie. Dobra.
<laughs> Zostaw to tam gdzie. To jest artystyczny nieład.
No. Srełat. Elo!
<laughs> Dziękujemy za oglądanie.
Już wyłączyłem nagrywanie.
Że no w tym momencie się zaczęliśmy prze przekomarzać, co i jak kupujemy. Stasiu powiedział, że kupujemy coś, nie wiem, kurde, drewnianego. Ja powiedziałem, że coś drewnianego i nie, nie, nie mogliśmy się dogadać, nie mogliśmy. Więc stanęło na tym, że kupiliśmy wszystko z piasku i... I, i, i no, i no i jesteśmy tak fajnie dobrzy.
Ubogim człowiekiem, co?
<laughs> Moim skarbem.
No Stasiu, znasz tę piosenkę?
Na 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 na. Banana pa, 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 nie.
I czyste serce pirania, która mierzy w dupę. Mam nadzieję, że tobie przynajmniej lepiej idzie.
To jesteś No mi idzie całkiem solidnie, nie znalazłem na razie nic.
<laughs>
Ale przynajmniej nie zdycham, nie?
Czy to był pocisk w moją stronę?
No, kinda. Troszkę zazdroszczę, troszeczkę nie.
Co?
Sorry.
Znalazłem golfistę, możemy grać, jest pod ziemią. <laughs> Ej, robi...
Dobrze.
Ej, gramy w golfa.
Gramy.
Ej, ja nie potrafię go trafić.
Co? Co?
Teraz? No pewnie. Nie konsumuje żadnej amunicji, co oznacza bardzo dobrze.
To oznacza bardzo dobrze.
Tak. Eee.
Biurowy jakiś pro. Hmm. Proszę poszerzać. Rozszerzenie odbytu.